Hejka, z tej strony Ładna Gwiazda i dzisiaj będziemy robić zadania z okładki Zigi, no i wszystkich Dexa, no i wszystkich. Więc ja już zrobiłam, no, połowę. Znalazłam chatkę, no, więc najpierw mówię, co trzeba zrobić. Ja już zapomniałam w ogóle. A, idziecie, klikacie na blok zbrojna i wtedy musicie kliknąć na Dexa, potem na Zigi. I wy musicie pójść do chatki i tam będzie strona z dziennika. I teraz musi, no i teraz przed chwilą było napisane, tutaj nawet zobaczymy. Pokaż Zigi stronę z dziennika. Tutaj klikamy na Zigi i pokazujemy. Ja tutaj wszystko będę czytać. Zigi Starblock. Podajesz Zigi stronę z dziennika. Strona z jego dziennika, tym razem to nie Dave. Zobaczmy. Syreny są coraz odważniejsze i z dnia w dzień odpływają coraz bliżej wyspy. Obawiam się, że niedługo tu się kończy. Co się stało potem? Syreny go porwały? O! Taka mina, no. Ładna Gwiazda, nie przestawaj szukać kolejnych informacji. Aha. Co teraz mam robić w ogóle? No, ja myślę, że to nie będzie koniec tej historii. Że jeszcze... Oj, będzie dużo tego do szukania. W ogóle wszędzie. Aha. No i tutaj mamy zrób 5 metalowych płytek z kawałku złomu i zrób 5 desek z drewna. Jestem naprawdę zdziwiona, że myśmy jeszcze tego taty Zigi nie znaleźliśmy. To jest naprawdę dziwne, bo powinniśmy już go dawno znaleźć w sezonie, no pierwszym nawet, drugim. No, a teraz to powinniśmy znaleźć właśnie, a jak nie w tym sezonie, to wiecie, co powinniśmy zrobić? Ja układam po prostu historyjkę. No, że jak... Nie, że teraz, że mamy szukać dalej informacji, tylko to, że ona nam powie, gdzie mamy polecieć i tu będzie koniec sezonów. Tak, i będą już te normalne nexusy, czyli miasto świąteczne na przykład. No, a nie dalej jakieś sezony. Jak wam się podoba, no to dobra, jak wam się podoba. No, ale mi się to strasznie nie podoba. To jest takie nudne. Mnie już te sezony nudzą.
Ale ogólnie to ja wiem w ogóle, co jest w ogóle najlepsze z tych sezonów. Najlepsze to jest ten, taki wakacyjny. No i ten drugi i trzeci. A ten czwarty to po prostu porażka dla administratorów tej gry. Masakra jest naprawdę. Ale naprawdę jest bardzo ładne niebo. Jestem bardzo ciekawa. Ej, ej, ej. Na początku o pierwszej, kiedy ja grałam, tak wiem, dziwne. To wiecie co? To niebo było takie białe. No. No wtedy już był sezon u mnie. U mnie już był, nie wiem jak u was. No. No było to inne niebo. A teraz przepraszam, czy to można kupić? Jestem bardzo tego ciekawa. Tła. Jungle, nie. Nie ma. Dziwne. Dziwne, bo naprawdę ładne jest to tło. A tak to są chyba pojedyncze. O, są nowe zwierzaczki. Nie wiem, czy to ten sam. Tak, to ten sam, którego ja mam teraz. A zobaczmy topkę. Robo, super robot kuchenny. XD. Super robot kuchenny. Kto to tak go nazwał? Aha, ktoś mi napisał. No i to chyba wszystko z tego. Trzeba zebrać tych 5. No. No, Jezu, ona nie wie, gdzie jest chatka Zigi. O Jezus Maria. To jest naprawdę dziwne, bo tu jest chatka taty Zigi. Jestem bardzo ciekawa, jak on ma na imię, bo nawet widać, że to jest chatka, bo jest tarasik, jeszcze dobry. No i jest ta chatka. Nie wiem, po co to jest. I po co w ogóle jest to? To! Halo, po co? Nie wiem. A gdzie on spał w ogóle? To jest jedno pytanie. <laughs> XD. Napiszę tu. Tu. No. No i to wszystko raczej. Dobra, zbierzemy sobie jeszcze w wodzie to wszystko, żeby mieć. No, tutaj, o, tutaj mamy to coś. Wiecie, o co chodzi. O, mamy 10, możemy sobie ten, ale jeszcze sobie tutaj pozbieram, bo widzę, o, tutaj mamy chyba złomu. Tak, złom. Kawałek złomu. Po prostu, wiecie co robimy? Zbieramy złomy. Tak jak było w jednym Nexusie, że był niezaczyszczony i musieliśmy go sprzątać. Pamiętacie? Dla mnie był to najlepszy Nexus do po prostu zaczynania odcinków, ale ja wtedy miałam jeszcze inne w ogóle konto na BSP.
No, gdzie potem wpadł mi telefon do kibla. Najgorsze to było. I wtedy się zemściłam na tym, bo miałam akurat VIP-a na tydzień, bo poprosiłam tak bardzo mamę, a teraz to ja sobie sama kupuję VIP-y. Żart. Mhm. No. Ale ja naprawdę, no, się obraziłam na BSP. Tak całkowicie. No i jak oglądaliście do końca, no prawie do końca, to możecie pisać, ile możecie napisać, wiem, co możecie napisać. Drzewa, ciekawe jak ktoś napisze. I pliska, orto, orto, bo jestem bardzo ciekawa, jak wy piszecie. Jak piszecie na przykład w pierwszej klasie, jak jesteście w pierwszej klasie i nie umiecie napisać drzewa, to please. No, więc ci, którzy są starsi, umieją to pisać, więc lepiej nie hejtujcie tych, którzy nie umieją pisać. Ja to tylko mówię, więc nie musicie tego przestrzegać, ale no wiecie, no. Orto nie jest najważniejsze. Najważniejsze, wiecie co jest? To, żeby mieć pieniądze i się dobrze uczyć, a nie orto jakieś. No. Myślę, że nie wiem, o co chodzi, bo patrzcie, zebrałam już kilka tego. No i patrzcie, tutaj są misje. I to jest napisane zrób, aha, 5 desek z drewna, zrób 5 metalowych płytek z kawałku złomu. Więc ja sobie tutaj latam, już zrobiłam jedno kółko i pół. I naprawdę jestem bardzo ciekawa. Ja bym bardzo chciała, żeby ten szósty sezon, wiecie jaki był? Żeby on był z tego, żeby nie było, żeby nie było wakacyjnie, żeby było tak bardziej zimowo, czyli jakbyśmy byli na, nie wiem, na Atlantyce jakiejś. Nie, nie, to nie pasi. Nie wiem na czym. Na tym takim, gdzie jest strasznie dużo śniegu. No, Jezus, mam katar, co? Jezus, nie umiem mówić. No, możemy sobie teraz odebrać. I dawajcie mi uśmiechy, bo mi bardzo mało brakuje do 50... Którego? Bo się zapomniałam. 54. No, możecie mi dawać, ale nie zmuszam oczywiście. No, to jestem ciekawe, co to była za wysepka.
No. Potem się da się wejść. To jest drabina. Nie wiem, co to było w ogóle. Po co to? Ale to chyba było jakiś program do Zigi. Nie wiem, chyba tak. I mogę wam teraz pokazać klucze do świata VIP i bramy. Najpierw wam pokażę klucze. No i będziemy się uleczać. U Bexa, Boxa, nie pamiętam, na pewno na B, a na końcu X, na Boxa, Bexa, Botka. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie pytajcie się mnie, bo ja nie wiem. Zobaczymy sobie za chwilę. A jestem bardzo ciekawa, jak już mówię, to nawet nie wiem, który raz, jaki będzie... O Jezus, jaki będzie szósty. Bo mnie to strasznie ciekawi, strasznie tak. Czemu tu pisze sezon? I mi się coś... Ej! Mi się pomyliło. Bo na początku, jak się pisze sezon, to jest sy, a nie z. O Jezus. Pomyliło im się. Teraz wiecie, co tutaj pisze? Zeazon 5. Jezus Maria. Co oni wymyślili? I od rana nie mogę się załadować na VIPka. No, czyli do świata VIP. A naprawdę ja chcę mieć te klucze, no. Ale wy nie wiecie, jak oni powariowali. O, widzicie? Masakra jakaś. Ale lagosy. Idziemy znowu. Aha, spadłam. No, więc widzimy się już w świecie VIP. Jak w ogóle mi się tam uda wejść. Dobra, nie udało mi się. Jezus Maria. Mi się coś dzieje z gardłem. Mi się nie udało wejść. A jeszcze nie ma pakietu nowego. I tak nie kupię pakietu. Nie udało mi się wejść do tego. Do świata VIP, dlatego nie będziemy wchodzić do świata VIP. No, tylko przejdziemy na sam koniec. Jakiś fajny parkour. O, kawałek złomu. Hihi. Dobra. Myślę, że na topce są jakieś fajne parkury. Bo ja przed chwilą postawiłam film. Myślę, że dałam film, gdzie przechodzę parkury z topki. No, i to wszystko. No i były takie beznadziejne w ogóle. Rzeczy masakra. Mi się nawet tak nie podobało. I ja coś kliknęłam. Nawet nie wiem co.
To było niechcący. Ej, ej, co ja kliknęłam? Weź. Aha, dobra, nie chce mi się tego przechodzić. Będziemy przechodzić coś, o no na przykład droperek. Dropper sobie przejdziemy. I tak mam żółtą lawę. Nie jest za fajna. No, może być. I staniemy sobie na nią i zobaczymy, czy to chodzi o żółtą lawę, czy o tą toksyczną jako żółta. I czemu ona się zmienia na żółtą? Jak? Ej, jak to się robi? Czy ona bije normalnie? Tak, bije normalnie. Ale jest żółta. XD. Nawet nie wiem, jak oni to robią. Weź się odwróć. Patrzcie. To wygląda dziwnie. I nie, nie mam. Idziemy to. Tutaj już jesteśmy. Czy coś jest, czy nie ma? Nie ma. Nie, bo co to jest strzałka w ogóle? Jezu, jakie lagi, no. Dobra. Przejdziemy sobie tak, bo mi się naprawdę nie chce od nowa tego... A, tak nie jest żadnego HP, więc cud. Aha, i nie przejdę. Następny. Dobra, weźmy to. Jezu, ja mam taki słaby internet. Jestem na wakacjach. Ale w Polsce oczywiście. No. Jest to bardzo okropnie. Okropne! Nie mają tu internetu. Pisałam mój kod internetu tu. No i nie działa. Jezu. Blockstar Planet się na mnie obraziło. Dobra, skończymy film. Jak wam się podoba film, dajcie łapę w górę, no i suba. I jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie piesek. Tak, piesek. No, a my się widzimy w następnym odcinku. Pa, pa!